Siema, niestety to się zdarzyło. Zaczynamy od zera. Niestety. Niestety gra mi się zepsuła. Musiałem ją odinstalować, zainstalować. I niestety to się stało. Zaczynamy od zera. Więc <clears throat> jak wam się spodoba, to kliknijcie łapkę w górę. A my zaczynamy. Witaj z Lapkowiców. Ok. Mamy wszystkiego po pięć. Jak dawno w to nie grałem od nowa. Nie, dla ptaka. Nic. Nie dość, że gra mi się popsuła, to jeszcze mam pecha. Jest, mam wygraną. Co? Co tu się wydarzyło? dziewięćset trzydzieści pięć złotych na powitanie. O M G. O M G. Tak dużo. To już niestety nic. Teraz bierze na wypaść. Prawie. Jest wygrana. Ile? Dwójeczka. Dobra, koniec. W dzisiejszym odcinku na razie nie kupuję zdrapek. Ja kupuję te, które teraz są. Pyk, mamy dyszkę. Teraz wygrałem, wcale nie wygrałem żadnej reklamy. Bo tu jest głupie. Na przykład jest dwieście jedenaście. Co tu jest? dwieście dwanaście lub dwieście dziesięć. Omija. Patrz. Jest dwieście siedem, to na pewno będzie dwieście osiem lub dwieście sześć. Albo nie. Ale co za lol, patrzcie ile wygrałem. czterysta pięćdziesiąt złotych. Okej.
Co za lol. To wygląda dwanaście złotych. A tutaj? Wow, jakie sumy. dwadzieścia siedem złotych. Wow. Dobrze, więc idziemy dalej. Reklama. To jak nic mi się pieniążki nie wlazły, to mogę kliknąć zawsze w bonus. Tutaj za dwieście pięćdziesiąt złotych mogę oglądać reklamę, więc to jest bardzo fajna opcja. Więc też teraz pamiątka wakacji. To nie po kolei, ale szybko muszę to zrobić. Jest wygrana dziewięć złotych. Jest wygrana sześć. Dobra. Teraz szkolna zdrapka. Nie ma. Jest. Jest. osiemnaście. trzynaście. I ostatnia nic. Czyli kolejna zdrapka. Złoty pociąg. Pamię... O rady, pamiętacie, ile złoty pociąg mi dawał? Pamiętacie to? O, to były dawne czasy, że ten pociąg mi dał. Raz mi dał, jeśli dał ten pociąg, raz mi dał ten pociąg tysiąc, czyli dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, a raz mi dał dziesięć tysięcy, oh my god. Teraz mi dał też dużo. Wow, dlatego ten złoty pociąg uwielbiam. Zmieniajcie zawsze, że będzie dużo złotego pociągu na odcinkach, bo on tak po prostu dużo mi daje. Dobra, więc skończony pociąg. Jak mówiłem, w tym odcinku nic nie będę na razie kupował, więc kolejna to emerytura babci. Tutaj przechodzę ZUS, mamy ZUS, gdzieś dyszka, kliknę bonus zero, czy mam dychę. Szukamy ZUS, mamy ZUS, dyszka, znowu dyszka. Tutaj już nic nie ma. Tu jest dwójeczka. Ładnie. ZUS dwa, ZUS dziewięćdziesiąt dziewięć, bonus pięć. Wow. I to już jest ostatnia. Tych niestety nie ma ZUS-u, ale w bonusie jest też pusto. Więc kolejna to wielkanocne jaja.
Dobrze, więc ostatnia zdrapka. Niestety wielkanocne jaja okazały się pechowe, więc sobie przejdziemy na kolejną zdrapkę, czyli zdrapkę kartę. Dobra, więc zdrapujemy. Nie widzę wygranej. Nie, nie ma wygranej. Nie ma kolejna. Jak widzicie, wygrany to mi powiedzcie w komentarzu. Zdrapka numer jeden, zdrapka numer dwa, zdrapka numer trzy, zdrapka numer cztery, czy zdrapka numer pięć była wygrana. Zdrapka numer dwa, zdrapka numer trzy, numer trzy, zdrapka numer cztery. I jeszcze napiszcie mi, jaką liczbę miałem. Napiszcie mi, jakie liczby miałem. Ja nie patrzę. Ale mam. Tak. Napiszcie mi w komentarzu, jakie liczby tam były. Dobra, a my lecimy na pana konto. Dobrze? Szukamy pioruny. Gdzie to pioruny schowało? Ach. Coś, coś leciało z wieszaka. O M G. Ja stoję przed szafą i właśnie zleciało coś w szafie. Trudno. dwieście pięćdziesiąt złotych, nice. Pilny. pięćdziesiąt złotych, nice. Dobrze, mam. Skarby dzikiego zachodu. Okej. Okej. Więc ja się podlapię. Pyk. Piątka. Dwójka, dwójka, cztery. Dzięki. Szybko. To za dziesięć minut odcinka będzie. Dobra, drapię, drapię, drapię zero bonusie, już to widziałem. Dobrze, więc drapiemy pielniczka, bonus. Jest też pusty, najpierw bonus, potem to, to też jest puste. To, to, bonus, to, też puste. Pięć zdrapek takich było przegranych.
<clears throat> To była ostatnia zdrapka. Jeszcze, jak mówiłem, że złoty pociąg <clears throat> najbardziej lubię, więc kupiłem sobie taką jedną, bo złoty pociąg bardzo lubię. Dlatego kupuję sobie jedną. Wiem, że nie kupię już zdrapek, ale z tej okazji, że pociąg jest moją ulubioną zdrapką, więc dlatego sobie kupię. Niestety przegrana. Zakończyliśmy odcinek przegraną. Trudno, może w następnym odcinku zakończymy odcinek wygraną, a ja teraz będzie pożegnam. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jak ja się was żegnam. Do widzenia i cześć. Jeszcze, jeżeli chcesz, żebym jakąś zapkę zapał, to napisz mi w komentarzu jaką. I ile mam tych zapek kupić. Od, je, od jednej zdrapki do dwudziestu. I jeszcze, musicie wybrać sobie jedną z takich, które mam zdrapki, a nie które nie mam odblokowanych. Proszę bardzo. Na przykład zdrapczaki, biedna w pasie, gdzie potwory, możecie mi napisać, ile mam tych zdrapek kupić. Czy jedną, czy może dwadzieścia, maksymalnie dwadzieścia. Od jednego do dwudziestu. Więc to było na tyle. Ja się wam żegnam. Do widzenia i cześć!